Witamy w Kawie na Kwadracie w The Square. Dzisiaj porozmawiamy oczywiście o nieruchomościach, ale skupimy się głównie na domach. A mam tę przyjemność dzisiaj rozmawiać i o domach, ale też wypić kawę z Magdą Sokołowską, która jest nie tylko licencjonowanym pośrednikiem nieruchomości, ale również założycielką i właścicielką firmy The Square.
Dzień dobry, witam wszystkich, witam Ciebie, Kasia.
Witam. Kawa dobra, już masz, tak? Kawę.
Tak.
Możemy wypić. Magda, nie jest to dla Ciebie niespodzianką, że chciałam porozmawiać właśnie z Tobą i właśnie o domach.
Tak, nie jestem zaskoczona, a już mówię dlaczego. Gdzieś przez wiele lat był to taki naturalny proces, że ja odnajdywałam się w pozyskach tych domów, jak i również na prezentacjach tych domów, więc czuję się w tym rzeczywiście jak ryba w wodzie, nie będę ukrywać i z chęcią przedstawię Ci dzisiaj wszystkie tajniki sprzedaży i pozysków domów.
Mhm.
Przez wiele lat miałam do czynienia z tym tematem, więc dlatego dzisiaj sobie o tym porozmawiamy.
Bo w tym temacie czujesz się dobrze. My oczywiście wiemy, że jak mamy temat związany z domem, to od razu kierujemy się do Magdy, bo jakoś tak naturalnie te domy do Ciebie przygnęły klienci, którzy poszukują czy sprzedają domy, prawda?
Tak, myślę, że to wszystko jest związane z tym, że to przyszło gdzieś samo i ja też jak gdyby w to weszłam po prostu, bo czułam to. Zawsze zaczyna się dość niewinnie, bo kiedyś był ten pierwszy dom i ten pierwszy temat, ale później ten temat się rozwija, tak?
Mhm.
Bo wiadomo, że pierwszy pozysk domu, wielkie wow. Zapraszam klientów, których zapoznaję i z którymi gdzieś czuję, że ciągnie nas do siebie, bo wiem, czego oni chcą i oni mnie bardzo lubią, tak? Więc z następnym klientem znowu następne prezentacje innych domów i tak wszystko szło po prostu do przodu, tak?
Czyli ten pierwszy dom był Twoim tak naprawdę kluczem do kolejnych sprzedaży i transakcji związanych z domami, ale wcześniej zajmowałaś się innymi tematami?
Tak, dokładnie.
Czy to był pierwszy temat, który od razu...
Nigdy nie zamykałam się na jedną działkę i dzisiaj też nie zamykam się w jednej jak gdyby kwestii, generalnie w jednym temacie, bo tak nie jest. Gdzieś wiemy w ogóle tutaj wszystko w agencji, tak? Wszyscy wiemy w agencji, że tematy komercyjne są dość trudne i wiemy, że trzymamy się do nich z takim dystansem, tak?
Mhm.
Gdzieś szybciej byśmy polecili agenta niż sami to wzięli. No ale tutaj generalnie mieszkania, apartamenty, domy jak najbardziej, tak?
Natomiast te domy rzeczywiście są takie, one bardzo dobrze brzmią. Zajmuję się sprzedażą domu, zajmuję się zakupem domów z klientami. Taki trochę temat sexy, można powiedzieć, ale czy to jest rzeczywiście taki prosty temat od strony obsługi takich transakcji?
To jest bardzo skomplikowany temat.
Generalnie, tak? Przede wszystkim dlatego, że klienci szukają bardzo różnych domów, różnych domów, w różnych lokalizacjach, mają różne potrzeby. Domy są różne, ale moi klienci też mają bardzo różne wymagania, tak? Szukają w różnych lokalizacjach, w różnych miejscach i różnych domów. I teraz tak, zacznijmy w ogóle od okresu, kiedy to wszystko się ruszyło, bo myślę, że pandemia zrobiła swoje i że większość rodzin mieszkających w mieszkaniu gdzieś zamarzyła i zaczęła drążyć ten temat i szukać.
Zamarzyła o kawałku ogródka swojego własnego, tak?
Tak, dokładnie, tak. Więc generalnie też wiadomo, że dzisiaj mamy boom na te mniejsze domy, segmenty, bliźniaki i to ogólnie też jest super. Ja mało miałam takich transakcji w bliźniakach, w segmentach, ale tutaj akurat wiem, że to jest spełnienie marzeń tych ludzi i to jest okej. Jeśli mówimy o domach wolnostojących, to już jest inny temat grubszy, generalnie dlatego, bo ilość transakcji sprzedaży takich domów jest mniejsza w porównaniu, załóżmy, do mieszkań i bardzo mało jest takich fajnych, dostępnych domów na sprzedaż, tak? Umówmy się, w sensie takich, że dzisiaj klient chce znaleźć swój marzony dom w miejscu, gdzie szuka, czyli w lokalizacji i się do niego wprowadzić, tak? No właśnie, no bo zaraz poruszymy ten temat, że domów jest mnóstwo na sprzedaż, tylko że
Ale właśnie mówisz, że jest mało, a ja się śmieję, bo kiedykolwiek otwierasz portal ogłoszeniowy, oczywiście tych domów jest bardzo dużo.
tak, no właśnie, tak.
No właśnie.
I to jest właśnie, zaczęłam przed chwilą o tym mówić, tak, tych domów jest bardzo dużo. Tylko teraz sobie zadajemy pytanie, wybuchła wojna. Każdy z nas wie, co ta wojna na Ukrainie ze sobą jak gdyby tutaj przywiozła. Przywiozła niesamowitą inflację. Ceny usług remontowych czy budowania domów wzrosły niesamowicie.
I dostępność w ogóle do tych materiałów wszystkich, prawda też.
Dokładnie, czas oczekiwania, tak? Ale my tutaj mówimy też o wzroście cen nie 5%, 10%. Mówimy, że szacuje się, że około 30-40%. Ja ostatnio miałam spotkanie z klientami, którzy no, się śmiali, ja już o tym wiedziałam, że taki cennik w goglach, taki podstawowy, jak się wpisuje, za ile wybuduje dom, jest tak nieaktualny, że aż po prostu śmieszy i rzeczywiście tak jest, bo ten rok tyle zrobił, no tyle zmian nastąpiło, jeśli chodzi o ceny.
O, widzisz.
I teraz jakie my mamy te domy? My tych domów mamy mnóstwo. Większość jest domów z rynku wtórnego i nie zawsze są one domami nowymi, czyli dwu-, trzyletnimi. Są domy 20-, 30-letnie.
Bardzo dużo jest takich domów właśnie, prawda?
Tak. I ja takie domy na przykład uwielbiam. Ja uwielbiam do nich wchodzić, nawet jeżeli to nie będzie mój pozysk, gdzieś one zapadają w mojej pamięci.
Ale dlaczego?
One są klimatyczne, bardzo często mają piękne elementy, jak parkiet, fajne okna, łuki, załóżmy, zamiast drzwi. I ja widzę, tak, jakość budowy takich domów sprzed lat jest jakością najczęściej super i to mówię szczerze, bo jeżeli się weźmie inżyniera, który jest podstawą przy kupnie domu, który oceni jakość, to zawsze powie, że proszę Państwa, kiedyś się wykorzystywało super materiały, tak naprawdę to jest kwestia odświeżenia tego domu.
A jakość budowy samej?
Bardzo często w takich droższych domach wolnostojących, starszych jest przepiękna dachówka, która się będzie starzeć z godnością, przepięknie i która dzisiaj kosztowałaby majątek. I teraz zbliżamy się do najważniejszego przy starych domach, Działki, lokalizacji.
A właśnie, to jest bardzo ważne.
To są domy, które najczęściej mają lokalizację, lokalizację i lokalizację, która jest premium.
Czyli to, co najważniejsze w nieruchomościach, tak.
Tak. Ale tutaj generalnie klient staje przed jak gdyby takim zapytaniem, czy ja chcę poświęcać czas na ten remont.
Mhm.
Wiadomo, że nie każdy remont jest równy sobie. Czasami rzeczywiście te stare domy są tak idealnie utrzymane, że możemy, jak ktoś ma fajnego architekta, gdzieś połączyć swoją wizję i zachować bardzo dużo elementów. Czasami jest tak, że rzeczywiście są bardzo zaniedbane i ten remont już jest taki naprawdę bardzo generalny.
I też nie wiadomo, co wyjdzie w trakcie, prawda? Bo to też jest taka chyba obawa.
To prawda, tak, to prawda. No ale tutaj mówimy, że przy zakupie domu taka wizyta jedna lub dwa z inżynierem budowlanym to jest podstawa. Niektórzy teraz nawet badają, gdzieś ściany, pobierają próbki, więc to jest jak gdyby podstawa i gdzieś kupujący już mają tą pewność, co ich czeka, ale tych znaków zapytania będzie mnóstwo, tak?
Ale czy to jest tak, że klient ma jakąś taką swoją wizję, że chciałbym mieć działkę, która ma 3000 metrów kwadratowych, dom ma 6 sypialni i tak sobie wymarzyłem i tego szukam, czy też jakby właśnie są w stanie dostosować się do tego, co rynek oferuje, ewentualnie przeprowadzić te zmiany, czy też jakby jak było to było wcześniej?
Bardzo rzadko się trafia, żeby ktoś z chęcią kupował takie stare domy.
Mhm.
Jednak dzisiaj najczęściej widzę trend, że klient chce kupić coś nowego i szybko się tam wprowadzić.
Mhm.
Nawet w pięknych miejscowościach, jak ostatnio byłyśmy w Konstancinie, też jest mnóstwo zapytań, ale o nowe.
Gotowego, tak. Tak.
Coś musi być nowe, szybko się wprowadza, najlepiej nowoczesne, przepiękne okna. Gdzieś ta wizja się sprowadziła na taki poziom rzeczywiście już nowoczesny dom na pięknej działce.
Wpuszczający dużo światła, tak.
Tak, dokładnie.
To, mhm.
Ale jest też tak, są klienci, którzy zdają sobie sprawę z tego, że najważniejsza jest lokalizacja. Dobra lokalizacja to są takie dzielnice willowe. My tutaj nie mówimy koniecznie o Mokotowie, bo to jest niedostępne dla większości klientów, ale mówimy o pięknych miejscowościach pod Warszawą, gdzie ta stara zabudowa jest zawsze na przepięknej działce, która ma 2-3 tysiące metrów, gdzie otoczenie jest przepiękne, bo sąsiad też ma 2000 metrów działkę, gdzie są chodniki, infrastruktura, gdzie jest blisko wszędzie.
Mhm.
I klient też się decyduje i przerabia, tak? Albo wyburza, bo zdarza się rzeczywiście, że jeżeli dom jest w kiepskim stanie, to klient wydaje dodatkowe pieniądze, bo to też kosztuje i wyburza ten dom.
A jeśli... Mhm. Mhm.
To się zdarza.
Bo kupuje lokalizację i działkę, tak?
Tak, ja jestem bardzo takim uważnym obserwatorem i też widzę tam, gdzie ja mieszkam, co się dzieje.
Mhm.
Zauważam, że proces wyburzania nie jest wcale jakimś takim nowym, bo zaczyna to się dziać i ma miejsce. Na miejsce wyburzonego starego domu powstaje piękna willa. I to jest bardzo fajne.
No właśnie, na tych działkach powstają piękne domy, nieraz naprawdę bardzo nowoczesna bryła. Zresztą tak jak dom, w którym obie byłyśmy, który mam w swojej ofercie, nomen omen, jest przepiękny. Ja uwielbiam ten dom, natomiast wiemy też, że przy tak dużej powierzchni nie będzie to dom dla każdego, bo ma ograniczoną ilość sypialni, tak? Czyli jakby nie możemy tego domu proponować, tej nieruchomości wszystkim klientom, którzy szukają danej lokalizacji.
Tak, Kasiu, oczywiście. I teraz doszłyśmy do bardzo ważnego tematu oczekiwań klienta.
No właśnie.
Bo tak naprawdę to my jako agenci, nieważne czy sprzedajemy dom czy mieszkanie, jednak mamy to oczekiwanie, tak? I wiemy, czy to jest klient, który ma jedno dziecko i wystarczy mu naprawdę dwie sypialnie plus gabinet, czy rzeczywiście ta rodzina to jest 2 plus 3 i szukamy domu, który ma 5 sypialni plus gabinet. I tutaj jak gdyby doszłyśmy do tego punktu, że też bardzo często w tych starszych domach, które mieszczą się na super działce, w bardzo dobrej lokalizacji, bardzo często brakuje tych elementów, ale tych takich elementów też, gdzie dzisiaj klienci zwracają na nie uwagę, typu jeżeli mamy 3 sypialnie dla dzieci, to bardzo fajnie jest jednak mieć łazienkę dla tych dzieci też, tak?
Mhm. A właśnie.
I rzeczywiście te domy budowane gdzieś w latach 80.
Mhm.
czy nawet początek 90. nie mają takich elementów. Często brakuje po prostu tych...
Mało tego, nieraz garderoby też mają być w każdym pokoju dla dzieci, tak?
Tak, dokładnie. No właśnie, garderoba to jest taki drugi punkt.
No właśnie.
Więc tutaj jeśli chodzi ogólnie o domy i o to, że zapoznajemy klienta, który szuka i gdzieś z nim zostajemy i przechodzimy z nim tę całą drogę szukania tej nieruchomości, to też jest taki proces, gdzie ja jako agentka nieruchomości zawsze jestem sobą i zawsze jak gdyby kieruję się tym też, co mówi mi serce.
Mhm.
Nigdy nie potrafię na siłę nic klientowi jak gdyby
Narzucić, tak?
narzucić, tak, bo wiem generalnie, że te potrzeby jego są tak silne i tak znaczące, że bardzo ważne jednak jest znaleźć coś, co odpowie mu i wtedy my sfinalizujemy tę transakcję, tak?
No właśnie ta empatia jest bardzo ważna, ale wiesz co, czy zdarzyło Ci się na przykład tak, że zupełnie wywróciłaś oczekiwania klienta do góry nogami, czyli nie wiem, czy miejsce, lokalizację zmienił, czy cokolwiek innego?
Tak, teraz będę być może finalizować transakcję z klientami, których jak gdyby może nie wywróciłam, bo jest to za dużo powiedziane, tak?
Mhm.
Nie udało mi się ich namówić na stary dom. Potem gdzieś na chwilę w ogóle nasze drogi się rozeszły, w sensie straciliśmy kontakt. Ja nawet myślałam, że może zmienili plany, po prostu mają do tego zresztą prawo, wiemy o tym dokładnie.
Mhm. Mhm.
I teraz generalnie wróciliśmy do takiego punktu, że namówiłam ich, zawołałam ich do domu, który kiedyś generalnie by odrzucili, bo w ogóle to nie było to.
I być może się uda, tak? Dlaczego? Przekonałam ich o lokalizacji, bo nie zawsze mieszkanie w ciszy blisko lasu, jak się ma dzieci, jest idealnym rozwiązaniem.
Znów lokalizacja. Mhm.
Myślę, że weekendowo to brzmi idealnie, po prostu to jest idylla, ale generalnie jak przychodzi ten poniedziałek i trzeba zawieźć dzieci do szkoły, do przedszkola i samemu jechać do pracy, to jest to już wyzwanie, tak? Więc bardzo fajnie jest wtedy poszukać gdzieś bardzo blisko Warszawy, nie wiem, czy to jest metro, czy to będzie gdzieś pętla tramwajowa, takiego miejsca, gdzie szybko tam dotrzemy, ale po pracy, po tej szkole wrócimy gdzieś do tego domu blisko lasu.
Mhm. Nie spędzając godzin.
I teraz okej, może będziemy słyszeć delikatnie szum obwodnicy albo gdzieś w oddali kolejkę, tak?
Mhm.
Ale to jest naturalne.
To jest zawsze coś za coś. To...
I to jest zawsze coś za coś, tak. I właśnie w takich momentach ja jestem w stanie, bo ja to czuję, kogoś namówić, bo też jak gdyby sama się teraz przeprowadzałam i gdzieś po prostu to czuję, bo też całe życie mieszkałam w domu, to jest to coś za coś.
Mhm.
I tu jestem w stanie komuś powiedzieć, słuchajcie, mieszkanie w tym lesie to nie jest według mnie do końca okej, bo gdzieś pojawią Wam się takie i takie problemy i ja czuję się z tym w porządku, bo po prostu to jest zgodne ze mną, to co ja im przekazuję, tak?
A właśnie, kim są zazwyczaj klienci tacy poszukujący domów poza Warszawą, właśnie z dźwiękiem ptaków, blisko lasu?
To jest bardzo duża jak gdyby rozbieżność i mamy tutaj różnorodność, ale najczęściej po pandemii są to osoby, które nadal szukają domu, a mają mieszkania i czasem są to bardzo fajne mieszkania, czy też apartamenty, nie ukrywam, gdzie zamarzyło im się w trakcie tej pandemii, to trwa i szukają bardzo tak wnikliwie i czekają, aż znajdą coś, nie są gotowi na budowanie.
Mhm.
Inny klient to też jest klient, który ma bardzo wielki dom, gdzieś ma dzieci, ale tych dzieci generalnie już nie ma w tym domu i on po prostu wie, że on musi to sprzedać i zamienić na coś mniejszego.
Mhm. O, to jest częsta historia nasza, tak.
Tak, tak, ale to są już tacy dojrzali klienci i tak pewni siebie, gdzieś ustawieni finansowo, że ich stać na to, aby zakupić inną działkę i postawić jakiś fajny, bardzo nowoczesny, mały domek, tak? Tak to wygląda.
Zainwestować ewentualnie w coś jeszcze i mieć dochód pasywny później.
Tak, generalnie tutaj pewnie ze mną się zgodzisz, że trudno znaleźć takich klientów jak singiel, który poszukuje domu, tak? To gdzieś trudno znaleźć takiego klienta, który jest super klientem, tak, ale jednak dla niego bardzo fajnie jest szukać.
Na palcach jednej ręki, tak może? <laughs> Ale też są, to są właśnie tak.
Tak, bywają, ale procentowo jednak to jest taki najmniejszy udział, tak, wśród tych klientów.
Bo to jest chyba taka etapowość życia. Kiedyś zresztą rozmawiałyśmy o tym, że ten dom właściwie potrzebujesz wtedy, kiedy te dzieci są małe, kiedy tak, a potem myślisz o tym, że te dzieci będą z tobą mieszkać na zawsze, potem przychodzi etap, że jednak dzieci wybierają inną drogę No i to jest...
Niby z jednej strony tak. Z drugiej strony mogą z tobą zostać i studiować w Warszawie, załóżmy, i mieszkać w tym domu, bo nie zawsze ta nasza wizja się sprawdza.
Tak. No właśnie, no i to jest znowu ta potrzeba klienta.
No właśnie, tak, dokładnie, więc dokładnie, tak.
Są różne, po prostu różne potrzeby.
Są też domy wielorodzinne, gdzie przecież może zamieszkać dziecko, tak, gdzieś przez ileś tam lat mieszkać nawet ze swoją rodziną.
Nawet samodzielne piętra są, prawda, które są samodzielnymi mieszkaniami.
Tak, dokładnie, więc tutaj jak gdyby też gdzieś ten scenariusz, tak, jest najczęściej powtarzany przez klientów, a bo dzieci odrosną i się wyprowadzą, ale teraz uwaga, bardzo często ta dojrzałość w chęci posiadania domu u klientów nie pojawia się w wieku 30 lat, tylko właśnie po 40.
Mhm.
Więc często już ten klient rzeczywiście ma odchowane te dzieci, ale jeżeli chce mieć tę ciszę blisko las, czy uprawiać ten ogródek, to właśnie wtedy on czuje, że to jest ten moment i on musi to zrobić, tak?
Ale czasami też, bardzo często te osoby są aktywne zawodowo, więc to jest właśnie ten klient, o którym też rozmawiałyśmy, że oni mają dom pod lasem, ale w tygodniu śpią w swoim apartamencie w Warszawie, bo jest szybciej, tak.
Też tak bywa, tak. A potem generalnie też jednak stwierdzają po jakimś czasie, że jednak muszą coś zrobić, bo nie chcą na dwa domy mieszkać, no bo to też może być uciążliwe.
Tak.
Więc tak, to są takie scenariusze też bywają, tak.
Magda, a jeśli chodzi o taki zakup domu, w jaki sposób ty, czy my jako agenci pomagamy klientom sprawdzać formalności, wszystkie niezbędne rzeczy, które są z tym domem związane, żeby później nie było żadnych niespodzianek, bo jednak zakup domu to jest proces dłuższy.
To jest proces i z pewnością to oczywiście, jak Ty wiesz i ja wiem, to nie jest tak jak sprzedaż mieszkania.
Mhm.
Są dwie strony. Jedna strona to jest taka strona techniczna. Rzeczywiście ja już mam swojego pana inżyniera budowlanego, ale często też klienci mają swoich, więc się spotykamy razem.
Mhm.
Często dwa razy i on wnikliwie bada i mówi im, co z dachem, jak fundamenty według niego wyglądają.
Mhm.
No i tutaj jak gdyby ja też stoję z boku, no bo to nie jest moja działka. Ale druga strona, wszystkie dokumenty.
No właśnie.
Oczywiście przy umowie znamy KW i sprawdzamy to KW, wszystkie wpisy, które nas niepokoją, konsultujemy z naszą panią notariusz, tak? I to jest w porządku, ale później co się dzieje? Można tak naprawdę zakupować dom, który jeszcze nie jest oddany do użytkowania. To się zdarza przy nowych domach, tak?
Mhm.
Wtedy ta procedura jest o wiele dłuższa, bo już właściciel musi dokonać wszelkich formalności, żeby ten dom został oddany, chociaż wiemy, że możemy zakupić bez oddania. Ale wola kupujących najczęściej jest taka, że on nie chce takich domów, bo on chce mieć pewność, że on kupuje dom oddany do użytkowania, tak?
Mhm.
Gdzie nie ma problemów. Bardzo dużo jest jak gdyby załatwiania dokumentów z urzędów, z gmin dotyczących domu, tak? Jak wypis z rejestru gruntów, wypis z rejestru kartoteki, zaświadczenie z lasów państwowych. Musimy też iść do urzędu i poprosić o wypis z miejskiego planu zagospodarowania przestrzennego, to jest bardzo ważne.
A to ty to robisz za klientów, czy wskazujesz im drogę?
Zawsze robiłam to za klientów po prostu, tak, tak było, tak.
Bo ja wiem, że ty właśnie tak bardzo, bardzo kompleksowo obsługujesz.
I to też nie jest
Mhm.
Dzień czy dwa, od razu mówię, ten proces trwa.
Mhm.
Więc tutaj musimy się zawsze liczyć 2-3 tygodnie mieć zapasu. Oczywiście jeżeli mamy gdzieś, wiemy, że bardzo nam się spieszy, gdzieś rozmawiamy tutaj w urzędach inaczej, z paniami prosimy.
Mhm.
Nie zawsze mamy na to wpływ, ale często załóżmy, możemy to troszeczkę przyspieszyć, tak?
Magda, a powiedz mi, komu odradzasz, a komu doradzasz zakup domu, jeśli w ogóle komuś odradzasz?
Ja w ogóle myślę, że nie mam w sobie takiego ostracyzmu, żeby komuś powiedzieć wprost, to nie jest dla pana, to nie jest dla pani.
Nie zdarzyło Ci się, nie?
Nie mam ostracyzmu, ale potrafię gdzieś ten kierunek nakierować ich w takim sensie, że ja od razu czuję, jak to jest.
Okej.
W kliencie, który jest dojrzały i rzeczywiście o tym marzy i ja wiem, że on kupi ten dom, nie mówię ten konkretny, ale ogólnie, jest tak, że to się czuje, że on po prostu mi rzuca takimi argumentami, że wie pani, ja już po prostu czuję się bardzo zamknięty na tym osiedlu i mnie już po prostu jestem przebodźcowany ludźmi, ilością i ja już od razu wiem, że to jest ten klient, bo on mówi mi bardzo dojrzałe sformułowania.
Mhm.
Natomiast są też klienci, którzy generalnie do końca nie są przystosowani do zmiany, bo jeżeli mówią o przeprowadzce, załóżmy, mają się wynieść z Warszawy pod Warszawę, to często zadają pytania typu, no tak, jak ja będę dowoził do szkoły i ja w tym momencie mówię, że ta przeprowadzka i zakup domu, to on całkowicie zmieni wasze życie, bo wy tutaj musicie zapuścić te korzenie i wy musicie zmienić przedszkole, dom, przychodnie, po prostu nauczyć się żyć na nowo. I wtedy jak gdyby widzimy po tej reakcji, czy rzeczywiście oni rozumieją, czy to jest dla nich taki szok, tak?
Mhm.
Bo generalnie ja mówię wprost, że wiedzą, mówię zawsze do klientów wprost, że dowożenie dziecka do Warszawy z jakiegoś miejscowości podwarszawskiej jest bardzo uciążliwe, że zamienisz jeden stres na większy, bo tak może też być ogólnie, więc to się wyczuwa i wtedy jeżeli klient wiem, że jest gotowy na jakąś zmianę, to mi się dopytuje, tak, a jakie tu są szkoły, jakie są przedszkola, czy są szkoły prywatne, czy są tutaj dobrzy lekarze, tacy, no, którzy gdzieś nie tylko pierwszej pomocy.
Czyli mają zapomnieć o tych starych szkołach, tak? Mhm. Mhm. Czyli myślisz taką mapę tego miejsca nowego i mapę potrzeb takich, nie?
Tak, i to jest w ogóle też podstawa, tak, generalnie, bo powiedzieć, że tu jest droga dojazdowa, obok jest sklep spożywczy, to jest już za mało, o wiele za mało, żeby zachęcić klienta.
Mhm. Mhm. Ale ty to wszystko wiesz, jak sprzedajesz dom, sprawdzasz, co jest w okolicy, czy w momencie, kiedy...
Ja bardzo lubię sprzedawać domy w okolicy, bo ja to w ogóle czuję, ale jeżeli mi się zdarza, że nie w okolicy, nawet jeżeli ostatnio z naszym innym agentem byłam gdzieś, to bardzo często wchodzę i sobie czytam, ile tam mieszka osób, ile tam jest szkół, jak z dojazdem, bo wiem, że akurat tam jest pociąg, więc super, tak?
A właśnie, to jest bardzo ważny aspekt. Mhm.
Więc jedno gdzieś zastępuje drugie, po prostu. Więc Ja nie potrafiłabym zaprezentować jakiegoś domu, jakbym nie wiedziała, gdzie on jest posadowiony w sensie otoczenia, co tam jest dokładnie, tak?
A właśnie, a w drugą stronę, bo my jako agenci obsługujący takie transakcje związane z domami, bardzo często współpracujemy z innymi agentami, czyli Ty masz klienta poszukującego i jedziesz de facto do domu czasami, w którym nie byłaś wcześniej, który reprezentuje inny agent.
Tak. No, oczywiście, tak. Dzisiaj to jest chleb powszedni, współpraca.
No właśnie.
Jeżeli ktoś spyta dlaczego, to obydwie wiemy, jaka jest odpowiedź. Dlatego, bo nie ma fajnych produktów na rynku. Jest ich mało. One są, ale jest ich mało, tak?
Mhm.
Więc współpraca z agentami to jest podstawa. No i tutaj, Kasiu, wiemy, że jeżeli jedziemy na prezentację z innym agentem, to liczymy na to, że inny agent
Że jest równie profesjonalny <laughs> i zna swoją nieruchomość.
wie wszystko o swoim pozysku i po prostu przeprowadzi nas przez tę prezentację w ten sposób, który da satysfakcję nam jako agentowi oraz naszym klientom, tak?
Mhm. Mhm.
Więc tak.
I zna odpowiedzi na pytania, bądź...
Czasami też zdarza się, że jesteśmy któryś raz w tym domu, więc nie jest on dla nas nowością, tylko już czujemy, że nawet my możemy coś powiedzieć, bo po prostu wiemy dużo już o tym domu, tak?
No tak. Mhm. No właśnie, a w ogóle dlaczego, powiedz, jest tak, że przy sprzedażach, zakupie domu dużo częściej klienci wybierają agencję nieruchomości do współpracy, nie zajmują się tym sami? Bo taki jest ewidentnie proces, prawda, że przy mieszkaniach częściej próbują sami, przy domach raczej jednak korzystają z usług pośredników.
Tak. Tutaj sobie podzielimy. Korzystają z pośredników jako sprzedający i zaraz omówimy to, oraz jako kupujący, bo jednak jest ich najwięcej jako kupujących w poszukiwaniu domów, tak?
Mhm. Mhm.
Wróćmy do sprzedającego. To nie jest tak, że od razu właściciele domów lecą do agencji, bo często się jednak zdarza, że próbują bezpośrednio. I tutaj, jeśli chodzi o takie starsze domy, nawet w fajnej lokalizacji, pojawia się problem tego typu, że właściciele domów są tak przywiązani do tych domów, że sposób oszacowania i sposób sprzedaży, w jaki chcą tego dokonać, jest po prostu niestosowny, tak?
Mhm.
I oni po kilku miesiącach często, jak się zgadzają na współpracę, okazuje się, że rzeczywiście dom jest przeszacowany. Oni mówią, jaką on ma wartość. No tak, ale my też generalnie wiemy, że 30-letni dom w złym stanie tak naprawdę ma w większości wartość działki, która może być niesamowicie droga, no ale dom jest domem, tak?
Mhm.
Nie zawsze możemy go...
A sprzedający jest emocjonalnie też związany ze swoim domem, jakby tego zupełnie nie rozumie.
Tak, dokładnie. Jest on emocjonalnie przywiązany i to też jest dla nas proces, jak my podejmujemy współpracę z właścicielem domu, to też jest proces, aby go przekonać i w końcu wystawić ten dom jako agencja po tej korekcie cenowej, tak, żeby on rzeczywiście miał większą rzeszę zainteresowanych.
Mhm. Mhm. No to jest ta wiedza ekspercka, więc jakby tutaj jak ktoś jest w stanie zaufać, no my zawsze działamy z korzyścią dla klienta, tak? Tylko nie wszyscy są gotowi jeszcze na to podjęcie współpracy. Tak mi się wydaje, że to chyba też o to chodzi.
W szczególności, że te roczniki, właściciele tych domów często są to osoby starsze, tak?
Mhm.
Po prostu to tutaj jest kwestia też relacyjności, tak? I nie jest to też łatwy proces.
No właśnie, a jeśli chodzi o taką współpracę z klientami, dla mnie to jest też takie bardzo ważne, że my dajemy to bezpieczeństwo. I często klienci się pytają, ale jakie to jest bezpieczeństwo, jak ty stoisz? To jest właśnie to, o czym rozmawiałyśmy wcześniej.
Tak.
Sprawdzenie wszystkiego formalnie, zanim dochodzi się do transakcji, żeby nie było też niespodzianek później,
A niespodzianki są, bywają.
a niespodzianki właśnie chciałam powiedzieć, że czasami bywają, więc to jest ważne, żeby to na etapie wcześniej przygotowania już sprawdzić, nim dojdzie do tego aktu, na którym okaże się, że nie można jednak kupić.
Tak. Tak, przy domach są niespodzianki, ale też pamiętajmy jedną rzecz, że praca z klientem kupującym, bo teraz mamy drugą stronę, klient kupujący, który szuka i nagle się okazuje, że się nas odzywa, że jednak fajnie było na prezentacji, spotkajmy się jeszcze raz.
Mhm.
Co pani ma? I teraz tutaj możemy wspomnieć w dzisiejszym odcinku o tych domach, które my posiadamy w ofercie, a które nie są publikowane.
O, właśnie.
I pomimo tego, że dla nas to stał się chleb powszedni, dla nas jako agentów, to klienci bardzo często naprawdę, którzy działają na socialach i gdzieś wydaje nam się, że z nami idą na tym samym jak gdyby stopniu zaawansowania, nie wiedzą, że istnieje coś poza publikacją.
<laughs>
I jeżeli taki klient dostanie od nas pierwszy, drugi, trzeci raz taką ofertę, od razu sprawdza, czy ona jest na portalach i rzeczywiście sobie myśli, rzeczywiście ta agentka miała rację, ta agentka miała rację.
Tego nie widziałem, tego nie było. Mhm.
Tak, i tutaj generalnie w tej kwestii z tymi kupującymi jest ich więcej, bo oni generalnie czują, że rzeczywiście ta agentka ma coś w zanadrzu, nie tylko te portale i fajnie jest z nią mieć tę relację, iść z nią jak gdyby w tym procesie, bo ona potrafi nas mile zaskoczyć.
Czyli tutaj poruszyłyśmy temat tej tak zwanej sprzedaży off-marketowej, przy której absolutnie transakcje dokonywane są przy współpracy agentów między nami.
Tak. Tak.
I to jest bardzo ważne. Powiedz mi, Magda, czy to jest prawda, bo to też często klienci pytają, że bardzo często te domy w takiej ofercie off-marketowej sprzedają się w kilka dni?
Myślę, że się sprzedają też w jeden dzień. No oczywiście sprzedają się w jeden dzień. W jeden dzień można podpisać umowę rezerwacyjną i później gdzieś załatwiać te dokumenty. Tak, ale to jest po prostu taki stał się rynek, to jest prawda.
Czyli to jest idealne połączenie.
Tylko że pamiętajmy, że nie każdy dom może być produktem marketowym. Generalnie, tak? To tutaj to generalnie my wiemy, że najlepsze produkty off-marketowe to są te skierowane do klientów, gdzie jest największe zapotrzebowanie i oni tam szukają, mają bardzo duży zasób pieniądza, ale nie wszystkie rejony to są tak produkty gdzieś, gdzie można próbować.
Dlaczego? Mhm. Mhm.
Oczywiście próbować możemy wszędzie, ale wtedy skracamy ten czas tego off-marketu, jak widzimy, że nie mamy feedbacku z rynku. Po prostu, tak?
Mhm.
To się wyczuwa. My teraz mówimy oczywiście, to mówisz o Konstancinie, gdzie będziesz sama miała produkty off-marketowe, tak? I tutaj ty się idealnie wpisałaś w lokalizację. Wiesz, że już paru masz klientów, którzy poszukują, no ale gdzieś powiedzmy sobie Segment, niech to będzie na Białołęce, nie zawsze będzie tym produktem off-marketowym, który będzie stał załóżmy 2 miesiące w off-markecie, bo też trzeba działać tak, aby nie zrobić krzywdy właścicielowi.
Mhm.
I my powinniśmy też to po prostu w sobie nosić, tę zasadę, bo ona jest najważniejsza.
Czyli zawsze dobrze przygotowana strategia do danej nieruchomości, czyli nie działamy sztampowo, jeżeli klient mówi, że nie chce pokazywać mieszkania czy segmentu na portalach.
Tak, dokładnie. Dokładnie.
Musimy to, tak, ale to musimy zweryfikować.
A nie, no to już też jest inna sprawa, to musimy, ale to z czasem też musimy jak gdyby porozmawiać z tym właścicielem i go przekonać, jaki jest feedback bez tych portali.
Mhm.
Bo jeżeli rzeczywiście on będzie, bo my tam byłyśmy parę razy, a parę razy na off-markecie to jest wow, umówmy się, w dzisiejszych jeszcze czasach, kiedy nie mamy dostępu tak naprawdę do kredytów dla klientów, bo są one niesamowicie drogie.
Mhm. Mhm.
Więc tutaj ta weryfikacja działań to jest w ogóle podstawa, tak? No ale też się umówmy, że jeżeli klient powie kategoryczne nie na publikację, to i tak musimy sobie z tym poradzić.
No właśnie, tak mogłybyśmy godzinami jeszcze na ten temat rozmawiać, bo jest rzeczywiście jak rzeka piękny i ja uwielbiam temat domów i z Tobą o tym rozmawiać.
Tak. Dokładnie.
Natomiast jeśli chcecie Państwo usłyszeć więcej, jeśli chcecie sprzedać bądź kupić dom z nami, zapraszamy do The Square, nie tylko na dobrą kawę, ale również po naszą ekspercką wiedzę.
Tak, dokładnie.
Dziękuję Ci ślicznie, Magda.
Dziękuję również.